Dzień dobry, z tej strony Emiel Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro. Po moim powrocie na YouTube'a pojawiły się stałe pytania, tak jakby to tylko i wyłącznie faceci mogli wykonywać <laughs> instalacje elektryczne i hydrauliczne oraz na temat Alanki, czyli dobrej duszyczki, czarodziejki, która jest moją bratnią duszą i umie wszystko naprawić. I tutaj obiecany kilka dni temu film na temat moich wyjazdowych napraw popowodziowych. I tutaj będę omawiać naprawy elektryczne, hydrauliczne oraz centralnego ogrzewania. Chociaż raczej będzie to luźna opowieść o pomaganiu ludziom, jeśli chodzi o te remonty. I tutaj zaznaczę, że mogą pojawić się kwestie takie dość kontrowersyjne, także disclaimer. Oraz w pewnym momencie pojawi się wynik mojego oparzenia stopy i tutaj też będę radzić dla osób wrażliwych, aby ten moment przesunąć, przewinąć o kilka sekund. O samej powodzi informowała mnie Alana w pierwszej połowie września, jak całe zdarzenia działy się w Czechach i z tego również powodu moja praca terenowa w Polsce została przerwana i powrót dwudziestego pierwszego września późnym wieczorem w sobotę. Kompletne inne wrażenie, jak się słucha tylko relacji od znajomych lub tylko ogląda zdjęcia, zupełnie inaczej jak pojedzie się osobiście. Ja pamiętam, że wjechaliśmy do Kłodzka, już był późny wieczór i przez jakiś czas jeszcze było oświetlenie uliczne. Potem już w pewnym momencie ciemno, lampy nie świeciły i na chodnikach pełno różnych rzeczy pozbieranych. Drogi już były przejezdne. Jak udało mi się wysiąść z autobusu, było bardzo zimno, już w połowie września, tego dwudziestego pierwszego września, i było czuć wyraźny zapach takiej mokrej ziemi. Był to zapach bardzo mocno intensywnie ziemisty. I nawet jak mam problemy z węchem, to i tego dwudziestego pierwszego września przenocować w pustym i zimnym mieszkaniu u mojej przyjaciółki z Kłodzka, dlatego że przyjaciółka ewakuowała się razem z innymi mieszkańcami z budynku. I z tego, co mi mówiła z rozmowy telefonicznej jeszcze we wcześniejszą niedzielę, tydzień wcześniej, no to u niej woda już dochodziła do pierwszego piętra, gdzieś tam w okolicach dworca autobusowego i kolejowego.
Także moją przyjaciółkę ewakuowali pontonem. Nie udało mi się do niej przyjść, przenocować, rano wstać i gdzieś mniej więcej około godziny piątej rano porobić zdjęcia, które teraz Wam tutaj udostępniam. Tych zdjęć nie mam dużo ze względu na uszkodzoną kartę. Część zdjęć mi zaginęło. Wiem też ze statystyk policyjnych, że w wyniku powodzi na Dolnym Śląsku budynków niezdatnych do użytku, nadających się do wyburzenia, było dwieście siedemdziesiąt, czyli można by szacować, że tysiące osób zostały bez miejsca do zamieszkania. Na przełomie października i listopada część budynków już była w trakcie wyburzania. Także była to niesłychana tragedia. I moje prace tutaj elektryczne, hydrauliczne i centralnego ogrzewania zaczęły się od telefonu sąsiadów z Bierkowic. Chociaż tutaj zaznaczę, że same Bierkowice nie, nie, tam nie było żadnych szkód w Bierkowicach. Lekko wylał potok na łąki, ale szkód z tego tytułu w zasadzie nie było. Choć boisko w pobliżu sklepu w Bierkowicach już było zalane. Mimo że wioska obok to jest Piszkowice, także Piszkowice już ucierpiały, a to było bardzo blisko sklepu w Bierkowicach. I po moim powrocie telefon do wspomnianej przyjaciółki i doradziła mi, aby umieścić ogłoszenie na portalu Kłodzko dziewięć dziewięć osiem pomocowo na Facebooku, że wykonuję różne prace naprawcze, elektryczne, hydrauliczne na terenie Kotliny Kłodzkiej, plus do tego mój numer telefonu. Na początek były to takie bardzo drobne zlecenia u sąsiadów typu naprawa niedziałającego hydroforu, ustawienie tego hydroforu, ale były to prace raczej proste i szybkie, czy też wymiana gniazdek, dosztukowanie gniazdek, wymiana łączników, bardzo proste rzeczy. Jedna z sąsiadek taka chęć zainstalowania wpięcia do instalacji agregatu prądotwórczego. Jednak po mojej wycenie, że taka instalacja agregatu to byłby koszt wpięcia do instalacji częściowych przeróbek instalacji, byłby to koszt w granicy kilku tysięcy, tak większych kilku tysięcy złotych. Już telefonu zwrotnego nie było. I później to już były telefony i wyjazdy terenowe.
Chociaż tutaj zaznaczę, że nie wszystkie współprace były udane. Pierwsze, jedne z pierwszych moich wyjazdów to były do Ołdrzychowic Kłodzkich i tam w sumie tych zleceń było najwięcej. Pierwsze moje wyjazdy właśnie w kierunku Kłodzka czy Ołdrzychowic były to wyjazdy taksówkami. Częściowo z taksówkarzami, których znam, częściowo z taksówkarzami, których nie znam. Jednak w tym miejscu już zaczyna się robić pewna zaległość finansowa u mnie. Jeszcze wcześniej były to też wyjazdy na przykład do Kamieńca Ząbkowickiego na sprawdzenie instalacji elektrycznej. U jednej rodziny jednak z powodu samej powodzi ta instalacja nie uległa uszkodzeniu, ale bardziej był to powód wiekowy zużycia tej instalacji, zbyt mała ilość zabezpieczeń i zbyt mała ilość obwodów. I tutaj były powodowane częste zadziałania tych zabezpieczeń, zwłaszcza po uruchomieniu osuszaczy, różne drobne naprawy terenowe, ale okazało się również coś ciekawego, że w tych Ołdrzychowicach to pracy mam dość dużo. Było tak dreptanie od domu do domu, od adresu do adresu. Później jeszcze doszło mi Kłodzko powodziowe. W pewnym momencie konieczne było podrzutka samochodowa zwyczajnie. Chodziło o moje narzędzia większej ilości i tutaj nie obyło się bez pomocy znajomych taksówkarzy czy innych taksówkarzy, co pochłaniało pewne dość znaczące koszty. I najprawdopodobniej szacunkowo, jeśli by tak wyliczyć, to na piechotę, jeśli chodzi o moje naprawy powodziowe, na piechotę między domami, między budynkami, od jednej lokalizacji do drugiej, między wrześniem a grudniem udało mi się nadreptać dwieście kilometrów. Ale ciekawa sytuacja pojawia się z dojazdami, dlatego że w przypadku dojazdów między wioskami, czy nawet między moimi Bierkowicami a Kłodzkiem,
Linie zasilające na kuchnię i pokój. Kuchnia wymaga tych obwodów odpowiednio więcej ze względu na większą ilość urządzeń i większe ich obciążenie.
Musisz brać bólu na swoje barki. Nie musisz przed nim klękać.
Ani dźwigać go na swoich plecach. Wybierz Dolgit.
Tutaj no tak szacunkowo jest to bardziej kwota szacunkowa, dlatego że rozliczenie z jednym kierowcą jeszcze jakoś w październiku to była kwota dziewięćset złotych.
Później jeszcze doszedł drugi kierowca, łączna kwota tam było osiemset pięćdziesiąt złotych. Jeszcze z innym kierowcą, które poszło z mojej kieszeni, to była kwota mniej więcej czterysta pięćdziesiąt do pięciuset złotych. I szacunkowo, e, wszelkie wyjazdy między adresem a adresem, właśnie mię-, prze-, przełomie między wrześniem a grudniem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, szacunkowo mogło być to nawet dwa tysiące przejechanych kilometrów. Disclaimer montażowy, jeśli chodzi o film. Jest trzydziestego pierwszego grudnia, godzina dochodzi piętnasta. W tym momencie muszę urwać film i przeprosić, że nie będzie w komplecie, ale ze względu na dużą ilość plików, których nie jestem w stanie ogarnąć i ze względu na to, że otrzymuję kolejne telefony na zlecenie elektryczne. Także wersja demo, przepraszam, że tak ucięte, także do usłyszenia, do zobaczenia.